Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji po meczu dwudziestej kolejki pierwszej ligi. Chojniczanka, Chojnice, Chrobry Głogów, wynik jeden do jednego. W osiemdziesiątej minucie gola strzelił Jakub Mrozik, wyrównał w dziewięćdziesiątej drugiej minucie Tomasz Zając. E, oglądaliśmy też dwie czerwone kartki, najpierw dla Tomasza Mikołajczaka, później dla Krzysztofa Ziemniaka z Chrobrego Głogów. Tak więc jeden do jednego, no i tradycyjnie z nami trenerzy obu zespołów. Jest pan Ireneusz Mamrot, trener Chrobrego Głogów, oraz pan Mariusz Pawlak, trener Chojniczanki. Jako pierwszy proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera gości.
Dzień dobry Państwu. Myślę, że mecz, w którym nie brakowało emocji, może nie było <clears throat> w nim za dużo płynnej gry, chyba się Mariusz ze mną zgodzi. Natomiast nie brakowało walki, zaangażowania z dwóch stron. Nie wiem, czy, czy aż do takiej ilości żółtych kartek musiało dojść. Wydaje mi się, że te, te, te zagrania nie były z dwóch stron brutalne, to, były, to była po prostu walka. Mówię tak, bo wiadomo, przychodzimy jakimiś tam problemami. Po dzisiejszym meczu wyleciało trzech kolejnych zawodników za żółte kartki, także przynajmniej cieszymy się, że, że ten remis wywalczony w takich okolicznościach na pewno tutaj no, musi spowodować to, że jesteśmy zadowoleni. Piłka jest tak przewrotna, że w momencie w siedemdziesiątej minucie, około siedemdziesiątej minuty, kiedy była czerwona kartka do gospodarzy, wydawało się, że to my jesteśmy w lepszej sytuacji. Straciliśmy bramkę w bez przewadze zawodnika. Później paradoks polegał na tym, że my dostaliśmy czerwoną kartkę i wyrównaliśmy. Także, także tutaj yy, cieszymy się, bo, bo ten remis na pewno, na pewno nas mocno wzmocni mentalnie i, i za to chciałem chłopakom podziękować za grę do końca, za zaangażowanie, bo tego im nie mogę dzisiaj odmówić. Natomiast co do gry, to ja myślę, że z każdą kolejką to będzie lepiej wyglądało. Te pierwsze mecze tak wyglądają i my na pewno wracamy w takich okolicznościach yy, zadowoleni. Dziękuję.
Dziękuję również.
Witam wszystkich. No na pewno ja tutaj nie będę szukał jakiegoś usprawiedliwienia, usprawiedliwienia, że to była pierwsza kolejka i że można było, że mogliśmy zagrać słabiej. Zagraliśmy, tak? Słabsze spotkanie, na pewno najsłabsze, jeśli chodzi o okres przygotowawczy, ale wiemy, że teraz już jest startowy i wiedząc, że oczywiście jaka piłka, jaka piłka jest, to nie przypuszczałem, że jesteśmy dzisiaj akurat będziemy, zwłaszcza w ofensywie, bez, bez takich naszych argumentów. Zabrakło tego, co, nad czym tre-, ćwiczyliśmy przez ostatnie półtora miesiąca. Oczywiście przyczyn to, przyczyny to ja muszę znaleźć. E, Za mało, za mało stworzyliśmy sytuacji, żeby to spotkanie wygrać. Zaczęliśmy na pe-, zdecydowanie lepiej, lepiej biegać. Jak zaczęliśmy grać w dziesięciu, to też na pewno nie lepsza, tylko zła oznaka. Ale myślę, że tutaj, yy, opierając przede wszystkim o, o zawodników Rafała Grzelaka i Tomka Mikołajczaka, no to widzimy, że ani jeden, ani drugi nie skończył tego nawet w pełnych dziewięćdziesięciu minutach i uważam, że duży, duży tutaj jest e, procent tego, że, że mówię, nie, nie mamy dzisiaj trzech punktów. Były gdzieś w założeniach, ale mówię, jest to piłka i nawet w dziewięćdziesiątej drugiej czy trzeciej traci się bramkę. Nie jest to też tragedia, aczkolwiek mówię, dużo, dużo wniosków i, i dla drużyny na pewno też dużo do myślenia. Uważam, że na pewno stać nas na lepszą grę i ona po prostu musi być następna. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o, o zadawanie pytań.
Ja mam pytanie do trenera Miłosza Pawlaka. Panie trenerze, jakby pan ocenił zachowanie Tomka Mikołajczaka przy tej sytuacji, w której dostał drugą żółtą kartkę? No, przy okazji Tomek też się wykluczył z meczu w Grudziądzu. To będzie też z pewnością jakiś tam ból głowy przez ten tydzień najbliższy.
Na pewno tak. No. Wiemy, że znamy Tomka, tak? Wiemy, że tych kartek już trochę nałapał, tak? Z takiej, no, z głupoty, no i to i nie ukrywam, że jak ta dalej będzie głupota, no to niestety zawodnicy tak postępując nie będą grali w Chojniczance za mojej kadencji.
No ja
Także, także na pewno podejmiemy jakieś kroki, nie, nie to ja podejmę, tylko podejmie tutaj klub, mówię, bo to nie jest pierwszy raz, tutaj to mogę powiedzieć, a, ale mówię, zobaczymy co będzie, tak, nie będziemy go wieszać, tak, natomiast mówię, no musimy podjąć, bo, bo nie może to się takie coś powtarzać po raz kolejny, ale to nie tylko, nie tylko jeśli chodzi o Tomka, tylko mówię, no, no słabsza dyspozycja, można, mówię, słabiej zagrać piłkę, ale biegać trzeba, a dzisiaj niestety u dwóch, trzech zawodników nie było tego na tym poziomie, co przynajmniej prezentowali w grach kontrolnych nawet ze słabszymi drużynami.
jestem na konferencji.
Dlatego mówię, no dało dużo do myślenia, ale no to się mówi, pierwsze śliwki robaczywki, mam nadzieję.
Ja bym miał pytanie odnośnie y, zmiany Rafała Grzelaka w przerwie. Grzelak pana zawiódł, czy coś się może stało w tych czterdziestu pięciu minutach?
Nie, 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 nie zawiódł, słabsza dyspozycja i szukałem tutaj po prostu, wszedł Rafał, żebyśmy po prostu no, zaczęli stwarzać sytuację. No po przerwie też ich nie było, chociaż jakby Rafał dobrze dograł do Przemka Czerwińskiego, kiedy było jeden zero w dziewięćdziesiątej minucie, chyba to była osiemdziesiąta dziewiąta. No ale niestety jest napastnikiem. Ja mówię, że napastnik musi być pazerny, no, ale akurat w tej sytuacji powinien dograć. Eee, I może byśmy strzelili drugą bramkę, może by się tak ten mecz inaczej skończył, bo inna sytuacja by oczywiście wynikła w meczu. Ale niestety, mówię, z naszej, tak, z naszej może gdzieś tutaj, e, naszych błędów, nie tylko z tyłu, gdzieś w defensywie, gdzieś, gdzieś się, gdzieś się zdarzyło, ale przede wszystkim w dograniu tej ostatniej piłki, no było bardzo dużo niecelnych podań, dlatego mówię, mało stworzyliśmy sytuacji. Uważam, że ten mecz remisowo jest zasłużony chyba.
Chociaż trener by chciał wygrać, ja też.
Mhm.
Trenerzy sygnalizowali już, że problemy kadrowe do trenera Mamrota pytanie. Trzech wy-, wyskakuje ze składu, jeden być może wróci z tego, co, co się orientuję, tak? Chyba fatalna sytuacja przed kolejnym meczem.
No Rafał ostatnio mówił, że nie obrazi się, że on zagra, to może ja też się zgłoszę. A mówiąc poważnie,
Może
nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby, żeby, żeby zawodnicy, jest, jest Włodek Chodyna i Stefan Pilski, żeby nie byli potwierdzeni do gry na, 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 na piątkowe spotkanie. Myślę, że dzisiaj, dzisiaj był moment, kiedy, kiedy, kiedy fajnie graliśmy. Później ta kontuzja Michała stłuczenia troszeczkę nas yy, wybiła z rytmu. Później Marcel już skoczył na, na dobre tory i to znów yy, coś tam trochę lepiej wyglądało. Natomiast no, mieliśmy bardzo małe możliwości tutaj zmian i wydaje mi się, że to tak jak mówię, musimy na głowie stanąć, wszystko trzeba zrobić, żeby, żeby ci zawodnicy byli do mojej dyspozycji, bo, bo no, to jednak na jeden mecz trzech zawodników gramy z mocnym zespołem i, i z kim byśmy nie grali, to, to takie są yy, wykluczenia, że, że mówię, jeszcze raz mówię tutaj, wszystko trzeba zrobić, żeby ci ludzie byli potwierdzeni, żeby ta sytuacja przynajmniej była taka jak dzisiaj.
No właśnie, jeszcze wrócę do bramki, którą straciliśmy. Jest pan chyba wściekły o okoliczności, bo bramka z niczego, można powiedzieć.
Tak, bo tak naprawdę yy, taka dobra sytuacja, nie wiem jak to bliżej Mariusz, bo wydaje mi się, że tam na początku meczu, zaraz na początku chyba to Mikołajczyk z głowy, to była dobra sytuacja, natomiast no, bramka spadła, padła mm, po uderzeniu, po uderzeniu z dystansu.
Nie się śmiejemy, bo wcześniej był Rafał, teraz Mariusz, także.
Przepraszam. Z Rafałem w szkole.
Rafałów nie ma, Pawła tu mamy.
Tak, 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 a to z, z, razem gdzieś tam w kimś uczestniczymy i przepraszam. W każdym razie rozmawialiśmy z Mateuszem w tej sytuacji, no, stracił orientację w ustawieniu, był przekonany, że to jest uderzenie niecelne, nie widział gdzie stał i powiedzmy, no to, to nie była jakaś sytuacja stuprocentowa bramka, no ale to wydaje mi się, że tą swoją grą na przedpolu napomógł, natomiast no, zdarzyło się, wierzę, że, że nam jeszcze w tej rundzie nieraz pomoże i tutaj no, zdarzyło się trudno. My, my chyba mamy trochę do Chojnic szczęścia do tych bramek, bo jak Państwo pamiętają tą, którą straciliśmy tutaj kiedyś, jak obrońca podał z sześćdziesięciu metrów i, i przeskoczyła Sławka tutaj Janickiego, to też taka troszeczkę bramka i, i, i dzisiaj może nie aż taka, ale, no, ale jednak też na pewno to był strzał do, do obrony.
Mhm. Nie słyszę tak więcej pytań, także dziękuję za uwagę, do zobaczenia.
Przepraszam.
Dzięki.